Cześć, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Dzisiaj opowiem Wam trochę o męskiej pielęgnacji. Na szczęście coraz więcej panów zdaje sobie sprawę z tego, że należy dbać o skórę. Jej stan ma wpływ na samopoczucie, zdrowie oraz wygląd. W Purlés nie znajdziecie linii przeznaczonej tylko i wyłącznie dla mężczyzn, ponieważ uważamy, że nie można wszystkich panów wrzucić do jednego worka. Skóra, podobnie zresztą jak u kobiet, może mierzyć się z różnymi problemami. Niektórzy zmagają się z wrażliwością, a inni z trądzikiem. W zależności od typu skóry i jej potrzeb powinniśmy dobrać indywidualną pielęgnację. Kosmetyki oznaczone jako typowo for men mogą mieć dokładnie takie same składniki aktywne, jak te przeznaczone dla kobiet. Często wyróżniają się jednak typowo męskimi, specyficznymi nutami zapachowymi. Jeżeli szukacie czegoś dla mężczyzny z naszej szerokiej oferty, to postanowiłam ułatwić Wam sprawę i bazując na moim doświadczeniu, Waszych opiniach, pokażę Wam te produkty, które pod kątem właśnie zapachu i działania bardzo często trafiają w gusta panów. Podstawowe funkcje skóry damskiej i męskiej są takie same. W pielęgnacji, tak jak już wspomniałam, możemy mierzyć się z podobnymi problemami. Czy są jednak jakieś różnice pomiędzy skórą panów a pań? Owszem. Skóra mężczyzn jest zdecydowanie grubsza i mówimy tutaj o około dwudziestu pięciu procentach takiej grubości. Zawiera więcej włókien kolagenowych, przez co jest wytrzymalsza, zdecydowanie mniej wrażliwa. Możemy zauważyć dużo większą odporność na czynniki zewnętrzne, takie jak wiatr czy mróz. Drugą różnicą będzie ilość wydzielanego łoju. Z powodu większej ilości testosteronu gruczoły łojowe wykazują większą aktywność. Skóra panów często się przetłuszcza. Te oba aspekty, czyli grubość i większa ilość łoju, wpływają na to, że skóra może zatrzymywać więcej wody i wolniej się starzeje. Jednak jeżeli u panów pojawiają się zmarszczki, to są one zdecydowanie głębsze i bardziej widoczne. I ostatnia sprawa, o której chciałam wspomnieć, to golenie zarostu. Podczas tej czynności często dochodzi do podrażnień, powstają stany zapalne i ten aspekt również należy uwzględnić przy doborze odpowiedniej pielęgnacji.
Przejdźmy w takim razie do pielęgnacji. Po pierwsze, oczyszczanie. Usunięcie nadmiaru sebum, zanieczyszczeń to podstawowy krok w pielęgnacji. Myć twarz należy zarówno rano, jak i wieczorem. Bardzo uniwersalnym produktem do mycia może być pianka sto dwadzieścia dziewięć Cotton Foam Cleanser. Pianka myjąca z wyciągiem z bawełny i z dodatkiem kwasu hialuronowego o delikatnym, świeżym zapachu może być używana niezależnie od płci i wieku. I drugi krok, tonizowanie. I tutaj polecić mogę sto osiemnaście Gentle Toner. Przywróci on odpowiednie P H skóry po myciu, a na dodatek niewielkie stężenie kwasów owocowych wspomoże takie codzienne złuszczanie naskórka, odświeżenie. Używamy go rano, wieczorem albo klasycznie nasączamy wacik i przecieramy skórę, bądź bezpośrednio na dłonie i wklepujemy. Ze względu na zawartość kwasów pamiętaj jednak, żeby unikać okolicy oczu. Kolejny bardzo ważny krok w pielęgnacji – krem. Regenerujący do stosowania na dzień, na noc. Z doświadczenia wiem, że mężczyźni wolą lekkie, szybko wchłaniające się konsystencje i bestsellerem, jeżeli chodzi o krem dla męskiej skóry, jest bez wątpienia sto trzydzieści dziewięć Hydra Calm Creme Gel. Oprócz tego, że świetnie nawilża i łagodzi, ma lekką konsystencję, bardzo przyjemny, świeży zapach i można go używać zarówno na dzień, jak i na noc. Innym bardzo dobrym wyborem będzie sto czterdzieści cztery Vit C Creme Perfector. Lekka formuła, świeży, cytrusowy zapach. Na dzień idealnie byłoby połączyć sto trzydzieści dziewięć bądź sto czterdzieści cztery z jakimś kremem z filtrem. Dla mężczyzn dojrzałych warto sięgnąć po coś bardziej już odżywczego, o działaniu anti-aging i tutaj mogę polecić naszą linię Growth Factor Technology, czyli sto pięćdziesiąt dwa E G F Youth Cream, a także serum pod oczy sto pięćdziesiąt jeden E G F Youth Eye Elixir. Raz w tygodniu warto sięgnąć również po peeling, na przykład sto pięćdziesiąt Enzymatic Face Powder. Pomoże on złuszczyć martwy naskórek, wygładzi skórę i wyrówna jej koloryt. A regularne złuszczanie zapobiegnie wrastaniu włosków po goleniu. Golenie usuwa z twarzy nie tylko włoski, ale również część warstwy rogowej naskórka. Dlatego po goleniu warto zastosować coś łagodzącego, przeciwzapalnego i może to być na przykład sto dziesięć Soothing Elixir o działaniu łagodząco-nawilżającym.
Pielęgnacja męskiej skóry jest wymagająca i nie powinna ograniczać się wyłącznie do używania szarego mydła czy preparatu po goleniu. Po odpowiednim rozpoznaniu potrzeb dobierz właściwe produkty, a następnie używaj ich regularnie.